Cześć, ja się nazywam Julitta Dębska, jestem coachem relacji i dziś chciałabym Ci opowiedzieć o technice manipulacji, która często jest wykorzystywana w związkach, w relacjach i jest nią gaslighting. Jeżeli wcześniej szukałaś różnego rodzaju informacji o toksycznych relacjach, na przykład o relacjach z narcyzem, to całkiem prawdopodobne, że natknęłaś się już wcześniej na ten termin, jakim jest właśnie gaslighting. Dla pozostałych osób może być to termin nowy, ale nie jest wykluczone, że w przeszłości lub obecnie byliście, jesteście ofiarami gaslightingu albo sami jesteście sprawcami, czyli tymi gaslighterami. Gaslighting jest to manipulacja, która prowadzi u ofiary do takiego poczucia utraty zmysłów, do takiego poczucia braku wiary w swoje własne zdrowie psychiczne. Ofiara zaczyna podważać swoją rzeczywistość, to jak postrzega tę rzeczywistość, zaczyna powątpiewać w swoje zmysły, w to, co widzi, w to, co słyszy, zaczyna kwestionować swoje myśli, uczucia, emocje, swoje wspomnienia. I w pewnym momencie nie wie już, co jest fałszem, co jest prawdą. To wszystko dzieje się za sprawą zachowań, różnych czynów, różnych strategii, które robi sprawca, czyli ten manipulator. Cele sprawców mogą być bardzo różne, ale za tymi różnymi celami stoi jeden nadrzędny. Jest to chęć zdobycia kontroli, poczucie kontroli. To jest najważniejsze dla tego manipulatora, który uprawia właśnie gaslighting. Sama nazwa gaslighting pochodzi ze sztuki, która powstała na początku XX wieku i została zekranizowana w latach 40. W filmie Gaslight główną rolę odegrała Ingrid Bergman. Jest to bardzo dobry film, który polecam wszystkim tym, którzy chcą lepiej zrozumieć ten proces i to zjawisko. W filmie zobrazowana jest para, małżeństwo, w którym na pozór bardzo dobry mąż okazuje się mężem, który uprawia przemoc, ale przemoc emocjonalną, przemoc psychiczną, opartą właśnie na tym gaslightingu. Mąż robi wszystko, żeby żona uwierzyła w to, że ma zaburzenia psychiczne, że z jej zmysłami jest coś nie tak. Robi też wszystko, żeby otoczenie uwierzyło w to, że jego żona zwariowała. Jego celem jest to, by zdobyć majątek i dlatego to wszystko robi. I jednym ze sposobów, które wykorzystuje, są lampy gazowe wykorzystywane w tamtych czasach do oświetlania pomieszczeń. Lampa gazowa, czyli właśnie gaslight. I ten mąż Włącza, wyłącza te lampy, powoduje taki efekt migotania. I kiedy żona to dostrzega i mówi to, co widzi, to mąż zaprzecza temu, wmawia jej, że nic się z tym światłem nie dzieje. I ona zaczyna powątpiewać w swoje zmysły, w to, co widzi. To jest jeden z elementów jego bardzo rozbudowanej strategii zdobycia kontroli nad tą żoną i tak naprawdę doprowadzenia jej do obłędu. Innym takim filmem, który polecam Wam do obejrzenia, by zrozumieć lepiej to, czym jest gaslighting, jest film Romana Polańskiego Dziecko Rosemary. Pewnie ten film obejrzało więcej osób spośród moich widzów, tak myślę. Jeżeli go nie widzieliście, to bardzo Wam polecam, nie tylko dlatego, że jest tam widoczny ten proces, a jest to po prostu jeden z lepszych filmów w całej kinematografii, tak myślę. I tutaj znowuż mamy obraz młodego małżeństwa, w którym z pozoru bardzo czuły i dobry mąż okazuje się tyranem i właśnie tym manipulatorem, który stosuje gaslighting. Młode małżeństwo stara się o dziecko i żona pewnej nocy ma przeświadczenie, że została zgwałcona przez demona, przez diabła. Mąż oczywiście uważa, że to są jakieś paranoje, że to były sny, no i twierdzi, że to on kochał się z żoną podczas kiedy ona spała. Rosemary, czyli żona, ma inne różne takie przeczucia negatywne dotyczące tego, co się wokół niej dzieje. Na przykład przeczucia dotyczące dziwnych sąsiadów albo lekarza, który prowadzi jej ciążę. Natomiast mąż wszystkiemu zaprzecza i doprowadza żonę do obłędu. Nie chcę Wam za bardzo spoilerować tych filmów, ale naprawdę Wam je polecam. Przepięknie jest tam zobrazowana właśnie tego rodzaju manipulacja. Jeżeli Ty w swoim związku albo doświadczałaś, albo doświadczasz właśnie takiego poczucia, w którym tak naprawdę nie wiesz do końca, co jest prawdą, co jest fałszem, jeżeli często słyszysz, że jesteś przewrażliwiona, że jesteś agresywna, że zbyt właśnie mocno reagujesz na coś, co się tak naprawdę nie wydarzyło, że pamiętasz rzeczy, które nie miały miejsca, że słyszałaś rzeczy, które nie miały miejsca, że czepiasz się o jakieś wymyślone tak naprawdę w twojej głowie, w twojej wyobraźni rzeczy, to całkiem możliwe, że jesteś bądź byłaś ofiarą manipulacji. Na przykładzie wyobraźmy sobie małżeństwo i męża, który zdradza swoją żonę. Ma kochankę albo wiele kochanek. Siedzi na Tinderze, wieczorami rozpisuje się na Messengerze z różnymi kobietami, znika z domu pod pozorem na przykład wyjścia na siłownię, spotkania z kolegami i w tym czasie spotyka się ze swoimi kochankami. Żona ma przeczucie, że coś jest nie tak, Widzi nawet SMS-y, treści takiej komunikacji, dociera od jej koleżanek, które są na Tinderze, do niej informacja, że jej mąż ma tam taki profil. Ma od ludzi informację, że mąż był widziany z jakąś kobietą na randce albo w jakiejś takiej dwuznacznej sytuacji. Natomiast kiedy dzieli się z tym mężem, no to mąż reaguje w przewidywalny dla manipulatora sposób, wypiera się wszystkiego i robi z żony tę złą, ta, która jest jemu niewierna, która kwestionuje ich wielką miłość, ta, która zamiast jemu wierzy jakimś koleżankom. Tak? Czyli taki mąż, który został gdzieś przyłapany na Tinderze, może na przykład stwierdzić, że tak naprawdę ktoś podszył się pod niego, chcąc mu zrobić na złość, a ona po tylu latach związku i relacji uwierzyła w coś takiego. W związku z tym to ona jest głupia, ona jest niemądra, ona jest tą niewierną, która jego tak naprawdę zdradziła. Czyli obraca wszystko tak naprawdę do góry nogami, tak by ta wersja nowa była przychylna jemu oczywiście. Jeżeli był widziany gdzieś na mieście z kobietą, to może na przykład powiedzieć żonie, że owszem, jadł kolację z kobietą, ale był na rekrutacji i że żona doskonale wie o tym, jak on męczy się w swojej pracy i że chciałby tą pracę zmienić, a ona cały czas po prostu robi wszystko na przekór, żeby on tej pracy nie zdobył i że go kontroluje, że go prześladuje i tak naprawdę to warto by było udać się z tym do specjalisty, do psychologa, do psychiatry, bo on już po prostu tego nie wytrzyma, jeżeli ona nie przestanie tego robić, to będzie koniec ich znajomości, tak? I to znowuż on ma siłę, on ma kontrolę i on stawia warunki, a ta żona zaczyna powątpiewać w to, co zobaczyła, w to, co usłyszała, w te wszystkie informacje, które zdobyła. Zaczyna myśleć o sobie jako o tej złej, która faktycznie ma pretensje o nic, o tej, która faktycznie jemu nie ufa i to coś z nią jest nie tak i być może ona ma jakąś paranoję i może powinna porozmawiać o tym ze specjalistą, tak? Jeżeli taka sytuacja zdarzy się raz, czyli na przykład mąż został zauważony z jakąś kobietą na kolacji i twierdzi, że to była rekruterka. Jeżeli taka sytuacja się zdarzyła raz, to być może nie ma tutaj mowy o kłamstwie czy o gaslightingu, ale jeżeli takie sytuacje zdarzają się notorycznie i ty cały czas masz wrażenie, że ta druga strona zrobiła coś nie tak, ale w konsekwencji to ty jesteś tą, która się tłumaczy, to ty masz poczucie winy, to ty na koniec tak naprawdę zastanawiasz się, co z tobą jest nie tak i przepraszasz na przykład swojego partnera za to, że odważyłaś się cokolwiek powiedzieć, cokolwiek zakwestionować. Przestajesz wierzyć tak naprawdę w swoją intuicję, przestajesz mieć kontakt sama ze sobą, myślisz, że żyjesz w ciągłej jakiejś takiej paranoi, to całkiem możliwe, że jesteś ofiarą gaslightingu. I gaslighterzy będą starać się robić wszystko, żebyś przestała wierzyć przede wszystkim sobie, żebyś przestała wierzyć tej swojej intuicji, będą starali się odciąć siebie od kontaktu z tobą. I będą to robić na różne sposoby. Ten przykład tutaj to było takie wyminięcie się, takie obejście tej prawdy. Natomiast równie dobrze ten gaslighter może zaprzeczać czemuś, co przed chwileczką powiedział, co przed chwileczką zrobił, po to, żeby wpędzić cię w tę paranoję, żebyś właśnie postradała te zmysły, żebyś miała problem z odróżnieniem tego, co jest w twojej głowie, a co się wydarzyło naprawdę. Taka osoba na przykład może skrytykować twój wygląd, powiedzieć, że w poprzedniej fryzurze wyglądałaś zdecydowanie lepiej. A kiedy chcesz się do tego jakoś ustosunkować, to ona nagle wypiera się tego, że właśnie to powiedziała. I na przykład taki mąż albo taka żona, bo to też oczywiście może być kobieta, która jest tym gaslighterem, powie, że absolutnie tego nie mówiłam. Chyba tobie się coś przesłyszało. Ja tego nie zrobiła. Inny przykład. Taka osoba może ci podstawić nogę, tak żebyś się wywrócił. I kiedy się wywrócisz, ona podaje ci rękę, chce ci pomóc, jest zdziwiona, co się stało. Potknąłeś się? Wywróciłeś się? Osłabłeś? Nie wiem, straciłeś przytomność nagle, czy zakręciło ci się w głowie? I oczywiście nie przyznaje się do tego, że to ona podstawiła ci tę nogę i że to przez nią upadłeś na ziemię i rozbiłeś sobie na przykład głowę albo obtarłeś kolano. I ta osoba, która jest ofiarą, tak naprawdę nie wie, co się wydarzyło, bo była przekonana, że noga zostaje jej potknięta, ale skoro ta druga osoba twierdzi, że na pewno tak nie było, no to co jest prawdą? Co jest prawdą, a co jest fałszem? <clears throat> Gaslighter będzie robił też wszystko, żebyś kwestionował swoje emocje, swoje uczucia, będzie im zaprzeczał, nie będzie ci pozwalał odczuwać tego, co odczuwasz. Będzie podważał to, co odczuwasz, te twoje emocje. Może to robić na przykład w taki sposób, że będzie ci mówił, że tak naprawdę przesadzasz, że jesteś przewrażliwiona, że się nic takiego tak naprawdę nie stało, że nie masz powodów do zazdrości, nie masz powodów do złości, inni mają gorzej, twoja reakcja jest zbyt duża, nieadekwatna, nadreaktywna w stosunku do tego, co się wydarzyło, co zostało powiedziane. Taka osoba też może wypierać się w ogóle tego, co się wydarzyło w przeszłości. Także ty już nie będziesz po jakimś czasie wiedziała, co ci się śniło, a co miało miejsce, co jest wytworem twojej wyobraźni, a co jest autentycznym wspomnieniem. Zwłaszcza jeżeli będzie chodziło o jakieś bolesne wspomnienia dotyczące tej przeszłości. Dodatkowo takie osoby, które będą stosowały tego rodzaju manipulacje, będą robiły też wszystko, byś stracił poczucie własnej wartości, by twoja ocena była zaniżona, bo dzięki temu zyskują jeszcze większą kontrolę, więc takie nieprzyjemne szpile tak zwane, krytyka, to będą też sposoby wykorzystywane właśnie przez tych gaslighterów. Natomiast wszystko to może się dziać właśnie z tym dodatkowym punktem wypierania się tego, że w ogóle to zrobiłem, tak? Czyli jeżeli my będziemy mieli pretensje do kogoś o to, że nas krytykuje, że nas nie wspiera, to oczywiście gaslighter będzie temu zaprzeczał. Na tym polega, tak z grubsza, ten mechanizm właśnie manipulacji opartej na gaslightingu. I teraz warto zdawać sobie sprawę z tego, że mamy dwa typy ludzi, którzy stosują właśnie takiego rodzaju manipulacje. I jedną z grup tych osób jest grupa osób, które robią to bardzo świadomie. To jest pewnego rodzaju strategia na uzyskanie właśnie kontroli w związku. Jest to bardzo przemyślane, takie na sucho, bez emocji, po to, by osiągnąć swoje cele. Często to jest strategia wykorzystywana na przykład przez osoby o profilu narcystycznym. Drugi typ ludzi to są osoby, które robią to nieświadomie. Czyli nie robią tego wcale intencjonalnie. Natomiast te zachowania manipulacyjne robią nawykowo. To jest w nich, to jest pewien schemat działania, który oni skądś odziedziczyli, którego się nauczyli i nie potrafią funkcjonować inaczej. Powody mogą być różne. To mógł być na przykład jedyny wzorzec, którego nauczyli się z domu. Na przykład mogli mieć narcystycznego rodzica albo rodzica, który wykorzystywał ten gaslighting w związku i oni nie widzieli innego schematu budowania relacji. I dla takiej osoby jedyny sposób na zbudowanie relacji to jest sposób, w której właśnie jest nierównowaga sił. Nie ma mowy o relacji partnerskiej, tylko ktoś musi mieć kontrolę nad drugą osobą, tak? I tutaj jedna osoba jest na przykład bardziej zaangażowana, druga mniej zaangażowana. Żeby zdobyć zaangażowanie drugiej osoby, trzeba po prostu przejąć nad nią kontrolę i ją zmanipulować.
To wszystko tak naprawdę ma za sobą jakąś taką głębszą intencję i potrzebę tych ludzi. I zazwyczaj to jest potrzeba bycia kochanym i bycia bliskości. I bliskości. Tylko te osoby nie potrafią uwierzyć w to, że one mogą być kochane po prostu za to, kim są, bezinteresownie, bo tak za nic bo mogą być kochane, tak? Bo one tego często nie doświadczyły wcześniej i są nauczone tego, żeby zdobyć miłość, trzeba manipulować. Ich sposobem na zdobycie tej miłości jest właśnie gaslighting, bardzo wyniszczający dla partnera, wyniszczający dla tego związku, dla miłości w ogóle, który uniemożliwia w ogóle taką prawdziwą miłość. Ale te osoby nie potrafią inaczej funkcjonować, bo tak naprawdę nie wierzą w to, że one same mogą być kochane. Tak naprawdę to i narcyz, i ta osoba, która manipuluje nieświadomie, robią to z tej samej pobudki. Nie wierzą w to, że mogą być kochane. I u narcyza, i u tej osoby, która manipuluje całkiem nieświadomie, za tym wszystkim stoi bardzo niska samoocena, bo i narcyz tak naprawdę, narcyzm jest niską samooceną, która oczywiście objawia się jako takie rozdmuchane ego, ale gdyby rozbić tę skorupkę, jaką otoczył się narcyz, to tam w środku siedzi rozdygotane dziecko, które nie wierzy w to, że może być kochane, że jest w ogóle czegokolwiek warte. No i dlaczego my takich ludzi do siebie przyciągamy? Często sami jesteśmy osobami, które nie wierzą w to, że mogą być kochane, więc przyciągają właśnie albo narcyzów, albo takie osoby, które w sposób manipulacyjny będą walczyły o miłość. Jeżeli ja mam sama niską samoocenę, to będę przyciągać partnerów, którzy również mają problem z tą samooceną. Więc ogromną pracą domową do odrobienia dla mnie jest praca nad poczuciem własnej wartości i nad tą samooceną, nad pokochaniem siebie i zbudowaniem szacunku do samej siebie. I to pozwoli budować w przyszłości zdrowe granice, ale też pozwoli wypracować w sobie taki radar w postaci zaufania do siebie, do swojego doświadczenia, do swojej intuicji, który od początku nam pokaże, że mamy do czynienia z tym manipulatorem i jeżeli my to w sobie zbudujemy, to będziemy widzieć krok po kroku te mechanizmy i te strategie, które manipulatorzy tak naprawdę wykorzystują w relacjach z nami i będziemy od początku potrafiły im powiedzieć po prostu do widzenia, goodbye, ja nie chcę mieć z tobą nic wspólnego. No bo właśnie, co możemy zrobić, kiedy już jesteśmy ofiarami tego gaslightingu i zorientujemy się, że ten nasz partner jest właśnie takim gaslighterem?
Jeżeli to jest narcyz, jeżeli mamy takie poczucie, że ten nasz partner jest osobą toksyczną, to tak naprawdę najlepsze, co możemy dla siebie zrobić, to się odciąć, to zbudować granice, barierę i wyjść z tej relacji. W momencie, kiedy będziemy podejmować taką decyzję, to oczywiście możemy kwestionować to i zarzucać sobie na przykład niedojrzałość. Kiedy zablokujemy kogoś na Messengerze albo w telefonie, no to zastanowimy się, czy to jest dziecinne, czy to jest dojrzałe. Robimy to dlatego, że nauczono nas kwestionować własne myśli i podważać to, w co wierzymy, tak? Bo to robił z nami właśnie ten manipulator. I to jest ten efekt, który on chciał osiągnąć. Natomiast po czasie okaże się, że to jest najlepsze, co mogłyśmy dla siebie zrobić. To jest troska, którą otoczyłyśmy same siebie, by się z tego wyzwolić. Natomiast jeżeli ten nasz partner nie jest socjopatą, nie jest narcyzem i mamy poczucie, że być może jest tutaj jeszcze jakaś szansa na zmianę, no to drugą strategią, którą możemy podjąć, jest renegocjacja <laughs> warunków naszych relacji. Zbudowanie tego od nowa. Ale żeby to zrobić, to musimy wprost zakomunikować, co nam się nie podoba, co zauważyłyśmy, wierząc w tę naszą rzeczywistość, w ten nasz bastion prawdy, mówiąc o faktach, mówiąc o tych zachowaniach i o naszych oczekiwaniach dotyczących zmiany. I oczywiście najprawdopodobniej pierwsza relacja będzie taka, jakiej możemy się spodziewać po manipulatorze, po kimś, kto jest nawykowo przyzwyczajony do tego, żeby używać gaslightingu. Będzie zaprzeczał, będzie się wypierał i będzie na nas to przerzucał, wmawiając nam na przykład paranoję. Ale jest prawdopodobne to, że taka osoba to przemyśli, zastanowi się i po czasie, czasem po długim czasie, ale zacznie coś zmieniać. Natomiast nie ma to sensu, jeżeli mamy do czynienia z osobą narcystyczną czy z socjopatą, bo on te informacje o naszych przemyśleniach, o naszych uczuciach, emocjach wykorzysta w przyszłości przeciwko nam. Dlaczego my tak naprawdę nie wychodzimy z tych relacji? Powiedziałam o tym troszeczkę już wcześniej. Często wiążemy się z takimi manipulatorami, dlatego że same mamy niską samoocenę. No i to prowadzi nas do takich wniosków, że co prawda czujemy się w tym związku źle, czujemy całą sobą, że jesteśmy w czymś toksycznym, ale nie chcemy postawić tej granicy i z tego wyjść, bo boimy się, że nie poznamy już kogoś, kto będzie nas chciał. Czyli znowuż uruchamia się w nas to przekonanie, że nie zasługuję na miłość, nie mogę być kochana i jak już z kimś jestem, to wolę z tą osobą być.
Drugim powodem jest to, że często wierzymy po prostu w to, że ludzie są dobrzy i sobie racjonalizujemy to zachowanie, tłumaczymy tego partnera. Tylko zawsze sobie warto zadać takie pytanie, co stoi za tym mechanizmem tłumaczenia i racjonalizowania. Tam też jest jakaś ukryta potrzeba. Warto zadać sobie to pytanie, co mi to daje, że ja cały czas usprawiedliwiam tego partnera? Co mi to daje, że ja jestem w tej takiej niezdrowej dla mnie relacji? Jaka moja potrzeba jest realizowana w ten sposób? No i jak już dotrę do tej potrzeby, to kolejne pytanie, jak ja mogę inaczej, w zdrowy sposób dla siebie, z szacunkiem do siebie realizować tę potrzebę. Kochani, jeżeli ten film okazał się dla Was pomocny, to bardzo Was proszę, żebyście subskrybowali ten kanał, zostali tu ze mną, żebyście dzielili się nim z innymi osobami, udostępniając ten film. Zostawcie łapki w górę, zostawcie, jeżeli będzie ten film na innych kanałach, na przykład Instagramie, serduszka, a w komentarzach podzielcie się proszę swoimi takimi spostrzeżeniami dotyczącymi gaslightingu. Jakich komunikatów używają gaslighterzy, co mówią tacy partnerzy, żeby właśnie zakwestionować tę naszą rzeczywistość, żebyśmy zaczęli sami ją kwestionować, tak? Dla przykładu to mogą być takie stwierdzenia jak nie masz prawa tego czuć, zwariowałaś, przesadzasz, jesteś nadwrażliwa, przesłyszałaś się chyba, ty to sobie wymyśliłaś, tak? Jakich innych zwrotów, jakich innych określeń w komunikacji takie osoby używają z waszego doświadczenia, z waszej wiedzy o manipulacji i o gaslightingu. Na dziś Wam już dziękuję i zapraszam Was do śledzenia mojego kanału i życzę Wam wszystkiego dobrego, do zobaczenia i do usłyszenia.